Kwadrans z ekspertem.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Kwadrans z ekspertem. To już drugie nasze spotkanie. Maciej Nowiński, przedstaw się.
Witam, Maciej Nowiński, prezes Grupa Doradztwa Kreatywnego PRONOST. Zajmujemy się szkoleniami, doradztwem, oprogramowaniem dla przedsiębiorstw motoryzacyjnych, głównie dla przedsiębiorstw motoryzacyjnych, a ja też od 17 lat jestem zawodowym audytorem, prowadzę audyty głównie dla przemysłu motoryzacyjnego w obszarze motoryzacji.
Jako inżynier R&D interesuję się automotivem, publikuję jako dziennikarz na przykład na portalu LinkedIn czy Facebook. Możecie tam znaleźć nasze poprzednie nagranie dotyczące standaryzacji podejścia procesowego oraz mapowania strumienia wartości. Dzisiaj będziemy skupiać się na APQP, na PPAP, czyli tajemniczych skrótach, które mam nadzieję, że wyjaśnisz. Skąd się w ogóle wzięła koncepcja APQP i co to znaczy?
Angielska wersja Advanced Production Quality Planning, czyli zaawansowane planowanie jakości wyrobu i plan kontroli. Taka jest dokładna nazwa tego podręcznika. Podręcznik amerykańskiego przemysłu motoryzacyjnego, opublikowany w latach 90. Pierwsza wersja, <clears throat> który mówi o tym, jak ma być wdrażane nowe uruchomienie, nowy produkt, nowa koncepcja w organizacji produkcyjnej. A więc jest to cała metodologia pracy, metodologia postępowania. W zakresie moglibyśmy to skrócić do pojęcia zarządzanie projektami, zarządzanie nowymi uruchomieniami, implementacja nowych produktów w organizacji produkcyjnej. Jako metodologia powstało to jako odpowiedź na pewnego rodzaju stan rynku, czyli analizy dotyczące przedsiębiorstw, analizy historyczne, zbierania danych pokazujące, jak działają przedsiębiorstwa, mówią nam rzecz bardzo wyraźnie jedną. Jeśli byśmy zapytali, gdzie są wykrywane wady, gdzie wykrywamy to wszystko, co jest wadliwe w produkcie, odpowiedź jest bardzo prosta. Najczęściej ta wadliwość wykrywana jest w procesach produkcyjnych oraz, no, co najgorsze, u klienta, czyli jeśli jest to akcja recallu, akcja zwrotu produktu z rynku.
Bardzo dużo to kosztuje.
Bardzo dużo to kosztuje, tak jest, niszczy goodwill, niszczy markę, tak, tego klienta.
Psuje renomę marki.
I odpowiedzią na to miało być APQP. Dlaczego? Ponieważ dogłębna analiza przyczyn tych problemów mówi jedno. 80% przyczyn tych problemów, które dzieją się w systemach produkcyjnych i postprodukcyjnych, wynika z błędnego projektowania, wynika z wad projektowych, wynika z nieuzgodnienia w sposób precyzyjny z klientami wymagań, niedookreślenia tych wymagań, niejednoznaczności definicji charakterystyk, kontroli, sposobów kontroli itd., itd. Odpowiedzią na to ma być APQP, metodologia zarządzania projektami, która poprzez pewną swojego rodzaju systematyczność, sekwencyjność i pewne krytyczne punkty, jak gdyby zdefiniowane przez tą metodologię, ma zapewnić, że Produkt, który będzie wychodził od dostawcy, jest tym, czego oczekuje klient i nie będzie miał w sobie ukrytych wad, które najgorzej oczywiście, jeśli będą wychodzić na rynku end-usera, czyli na rynku kierowcy, który jeździ samochodem i który jest niezadowolony z tego tytułu.
Pojawia się tutaj tajemniczy skrót DFMEA, jeśli chodzi o fazę projektową. Rozmawiałem o tym ze Zbigniewem Hubnerem. To nagranie jest dostępne na LinkedInie na przykład, można posłuchać. Bardzo ciekawe, razem sporządzamy taki arkusz. Lepiej planować niż działać spontanicznie, ok, ale pytanie, kto za to zapłaci. W większości przedsiębiorstw zarząd niechętnie patrzy na powiększenie kosztów w fazie projektu. Natomiast jeśli chodzi o akcje serwisowe, pieniądze znajdują się nagle, no lećcie, naprawcie, znajdźcie przyczynę i to jest
To jest, ja bardzo często na szkoleniach pytam, jeżeli byśmy spojrzeli na ten wykres, który pokazuje tak, tą górkę problemów, która jest w systemie produkcyjnym i tą drugą górkę przyczyn, która jest zupełnie gdzie indziej, a więc w systemach projektowych, jeśli byśmy na to nałożyli krzywą kosztów, to ta krzywa kosztów rośnie wykładniczo w górę, im dalej jesteśmy na etapie uruchomienia nowej realizacji, nowej produkcji. A więc jeśli już to jest system produkcyjny, to ta krzywa już biegnie znacząco intensywnie w górę. W związku z czym ja często zadaję na szkoleniach pytanie, gdzie się opłaca inwestować? Gdzie się opłaca inwestować z punktu widzenia tej krzywej? Tak na początku czy na końcu?
na początku czy na końcu?
Odpowiedź jest bardzo prosta, patrząc na krzywą. Na początku powinno się inwestować, bo te koszty są wielokrotnie niższe niż koszty wycofania produktu z rynku, czy akcji nawrotowych, czy akcji kontrolnych, akcji kontroli takiej finalnej w procesach produkcyjnych. A jednak mimo to organizacje nie decydują się na ponoszenie tych kosztów na początku. Pytam dlaczego? Dlaczego tak jest? Odpowiedź jest bardzo prosta. Na początku nie widać uzasadnionej potrzeby wydania pieniędzy. Wydaje nam się, będzie ok. Jakoś to będzie. Natomiast w przypadku wadliwości produkcyjnej czy reklamacyjnej, wycofania produktu z rynku już nie ma co dyskutować. Jest problem, jedziemy, gasimy pożar, tak?
Gasimy pożar.
A więc ta sytuacja powoduje to, że organizacjom wydaje się, że nie potrzeba wydawać pieniędzy na początku. Nie potrzeba. W związku z czym, co robią bardzo często? Takim bardzo częstym wskaźnikiem w budżetach projektowych jest wskaźnik, który się nazywa cost saving. Ja tego nie rozumiem. Czyli ustalamy budżet, mówiąc, ten budżet ma służyć temu, żebyśmy wyprodukowali dobry produkt, po czym nakładamy na ten budżet cost saving, czyli tniemy bardzo często rzeczy, które właśnie są elementami ochrony procesu i ochrony klienta przed ryzykami, które on może ponieść, takie jak na przykład poka-yoke, metody error proofing, tak, różnego rodzaju i tak dalej. Bardzo częsty przykład. Firmy wolą wydawać dziesiątki tysięcy euro na kontrolę finalną, na kontrolę poprzez selekcję różnego rodzaju firmy selekcjonujące, ale nie chcą wydać po kilkanaście tysięcy euro na error proofing, na poka-yoke w procesie, bo bardzo często to idzie z innego budżetu i jest bardzo często decyzja negatywna, tak jak gdyby z tytułu tych Z tytułu tych wydania tych pieniędzy, tych kosztów poniesionych na te pokajoki czy error proofingi, mimo tego, że tak jak powiedziałem, statystycznie, jeśli wystąpią błędy, jeśli wystąpią reklamacje, to one prawie zawsze są wielokrotnie kosztowo wyższe niż te koszty tych zabezpieczeń w procesie, które byśmy wprowadzili.
Dokumentacja APQP wymienia 5 kroków, na które składa się cały proces, ale nie musi być ich tyle samo. To, co jest ciekawe, jeśli dobrze pamiętam, drugi krok, równoczesny start rozwoju projektu i procesu.
Drugi, trzeci.
Często, tak, drugi, trzeci, często jest inaczej w życiu. Nie ma takiej sytuacji, kiedy projektant daje nakaz technologowi, zrób mi to, co narysowałem, a ten drugi się biedzi, bo tego się po prostu nie da produkować, zmontować, szczególnie z otoczeniem klienta.
Tak. Mhm. Tak, znaczy to jest taka...
Więc to jest mądre postępowanie.
Tak, to jest też takie trochę moje doświadczenie. Jak ja zaczynałem pracę kilkadziesiąt lat temu, to zaczynałem w biurze konstrukcyjnym i do dzisiaj pamiętam ten rozdźwięk, tak, taki hierarchiczny, a więc pracowałem jako konstruktor i byliśmy grupą konstruktorów i ta druga grupa technologów i to była non-stop walka, to była non-stop dyskusje, kto jest ważniejszy w organizacji, czy konstruktor, który projektuje wyrób, czy ten technolog, który go potem...
Ogranicza, przycina mu skrzydła.
Tak jest, technolog, który mówi, tego się nie da, tak?
No tak, mówi, ja tego się nie da, nie mamy maszyn, nie ma materiałów, to kosztuje.
No więc motoryzacja w tym względzie mówi bardzo wyraźnie, to co wynika z APQP, jak zobaczymy na ten wykres, który właśnie etapu drugiego i trzeciego, który zaczynają się w tym samym czasie, czyli projektowanie wyrobu i projektowanie procesu ma się rozpocząć w tym samym czasie, to jest nic innego, co motoryzacja nazywa tak zwanym simultaneous engineering pojęciem, tak?
Tak?
Czyli tak zwana inżynieria symultaniczna, inżynieria współbieżna, czyli inaczej mówiąc prościej, konstruktor, który projektuje konstrukcję, nie może projektować konstrukcji jakkolwiek sobie myśli i z gwiazd. On ją musi projektować tak, żeby tą konstrukcję można było technologicznie wytworzyć. Czyli takimi standardami w motoryzacji. Tutaj też widać tą zasadniczą zmianę, która się zaczyna pojawiać w standardach. W poprzedniej wersji normy, czy jeszcze w tej cały czas obowiązującej, czyli ISO TS 16949, nie mieliśmy tak jednoznacznie zdefiniowanych pojęć, jak na przykład Design for Manufacturing, Design for Assembly, Design for Six Sigma. Zaraz wyjaśnię te pojęcia.
DFA, DFM, tak, DFMA.
Tak jest, DFA, DFM, DFMA i tak dalej. Jak w tej chwili w nowym standardzie IATF 16949. Czyli zdecydowanie motoryzacja zaczyna podbijać poprzeczkę. Co to są za pojęcia? Design for Manufacturing, projektuj pod wytworzenie. Design for Assembly, projektuj pod montaż. Czyli jeszcze raz konkludując, konstruktor musi użyć w swoim procesie konstrukcji, konstruowania, musi użyć technologa współkonstruować z nim swoją konstrukcję, bo to ten technolog ma mu powiedzieć, czy tak zdefiniowana konstrukcja będzie możliwa do wytworzenia technologicznego, czy moje zasoby organizacyjne dają mi możliwość wytworzenia tej konstrukcji w procesie seryjnego wytwarzania. A więc zdecydowanie w tej chwili te zmiany, które są na rynku, zmierzają w kierunku takiego mocniejszego wdrożenia tej metodologii właśnie, o której rozmawiamy, APQP, Advanced Production Quality Planning, a zaawansowanego planowania jakości wyrobu, przybliżenia tej ideologii w systemach jak gdyby pracy dostawcy, tak?
Dobrze. I branża automotive rządzi się własnymi prawami. Jest to jedna z najbardziej restrykcyjnych branż przemysłu. Jakie pułapki napotkamy, chcąc działać jako dostawca tej branży?
To jest bardzo ciekawe w ogóle, jak z mojego punktu widzenia, z mojego doświadczenia, jak zmienia się podejście w tej branży motoryzacyjnej. Ja zaczynałem pracę jako audytor 17 lat temu. Zostałem audytorem motoryzacyjnym w 2003 roku, a więc w tej chwili jest to 13 lat mojego doświadczenia motoryzacyjnego, chociaż przedtem w sposób oficjalny, chociaż przedtem prowadziłem również audyty w zakresie ISO TS-a, czy w zakresie wcześniej jeszcze QS 9000 w różnego rodzaju przedsiębiorstwach, jeszcze jako nie audytor, a jeszcze jako audytor trenujący. Ale ja tą zmianę obserwuję ogromną, to znaczy widać, jak przemysł motoryzacyjny, czyli w domyśle dalej mówiąc IATF, Zrzeszenie Producentów Motoryzacyjnych, takich jak BMW, jak Volkswagen, jak Fiat, jak General Motors, jak PSA Peugeot Citroën, jak Renault, ale również Narodowe Zrzeszenia Motoryzacyjne, AIAG amerykański, VDA niemieckie, podbijają poprzeczkę. I takim właśnie obrazem tej podbijania poprzeczki jest coś takiego, co się nazywa taka strategia, która została opublikowana, oficjalna strategia IATF-u, jeśli chodzi o certyfikację ISO TS-a. Ta strategia oficjalna, która rozpoczęła się 1 października 2013 roku, została opublikowana, brzmi oficjalnie Raising the Bar, czyli podnoszenie poprzeczki. To jest oficjalna strategia IATF-u. Ona się koncentruje na takich dwóch punktach strategicznych. Pierwszy punkt strategiczny to to, żeby jednostki certyfikujące, czytaj audytorzy, oceniali tak samo przedsiębiorstwa. Sprowadza się to do tego, że nie może być sytuacji takiej, że Nowiński wchodzi do firmy i ocenia, wypisuje 10 niezgodności, a inny audytor, czy to z tej samej jednostki certyfikującej, czy innej, wchodzi i nie definiuje żadnej niezgodności. Ma być tyle samo, czyli jednostki certyfikujące mają być nośnikiem idei IATF-u. Mają punktować tak samo przedsiębiorstwa z tytułu wad, które w tych przedsiębiorstwach są. To jest pierwszy element strategii. Drugi element strategii to jest takie sformułowanie, że nie każdy Błędnym jest oczekiwanie, że każdy ma dostać certyfikat. Ja tego założenia na początku, jak ta strategia się pojawiła w tym 2013 roku, nie do końca rozumiałem. Myślałem sobie, a takie założenie, które zostało przyjęte przez decydentów. Natomiast od tego roku moje doświadczenie mi mówi, mają rację, tak się dzieje. Dlaczego? W tym roku zabrałem, czy niejako zostałem zmuszony do zabrania dwóch certyfikatów i to firmom naprawdę, proszę mi wierzyć, z pierwszej dziesiątki producentów motoryzacyjnych świata. Oczywiście nie całej firmie, ale oddziałom tych firm. Natomiast w obydwu przypadkach ta sytuacja była konsekwencją decyzji General Motors, który nie dał zgody na akceptację planu działań, który został przedstawiony przez firmę z tytułu problemów, które mieli u siebie z tytułu realizacji wyrobu. A więc ta sytuacja prowadzi w efekcie do odebrania certyfikatu. No więc doświadczyłem w tym roku jak gdyby tego zdecydowanego podbicia, tak, tej poprzeczki dla przemysłu motoryzacyjnego.
Będzie trudniej dla dostawców, będzie trudniej dla Ciebie jako audytora.
Zdecydowanie. Zdecydowanie.
Zdecydowanie. Ja myślę, że moglibyśmy tak długo jeszcze rozmawiać. Może zachęcę tak, żeby osoba zainteresowana, nasz słuchacz, skontaktował się z firmą PRONOST na stronie internetowej i samodzielnie porozmawiał z Tobą lub zamówił odpowiednie szkolenie, bo macie tego dużo.
www.pronost.pl. Jak najbardziej zapraszam.
Natomiast mówiłeś, pracuję już kilkadziesiąt lat, ja tego tutaj nie widzę. <laughs> Jesteś wysportowanym człowiekiem, co robisz, by tak dobrze wyglądać?
Sport, sport, sport. <laughs> Praca, praca, praca. Nie no, zdecydowanie bardzo ważnym elementem jest taka kwestia zrównoważenia tych dwóch światów, tak? Czyli świata zawodowego i świata osobistego. Myślę, że gdzieś w jakimś pewnym momencie moim życiowym uczestniczyłem w wyścigu szczurów, to się skonsumowało niedobrymi rzeczami w moim życiu, ale teraz zdecydowanie taką ważną rzeczą, która jest dla mnie, to jest ten element tego świata osobistego, czyli sport. Jeżdżę na rolkach, kocham rolki, jeżdżę codziennie jak tylko mogę, mam ze sobą zawsze dwie albo trzy pary tych rolek u siebie w aucie, w zależności od tego, co jeżdżę, czy freestyle, czy speeda. To jest różny rodzaj w tym momencie narzędzia, które <laughs> musi być użyte. Od jakiegoś czasu zacząłem biegać. No i kwestie zdecydowanie też diety, czyli to jest też, myślę, że coś takiego, do czego człowiek dojrzewa w pewnym momencie i musi to wziąć w swoim zakresie działania.
Dobre paliwo jest nie tylko ważne w przypadku motoryzacji.
Zdecydowanie tak.
<laughs> Ja bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że ona była interesująca.
Jasne.
Na portalu LinkedIn jako Sławomir Szczepaniec, dziennikarz, promotor marki, publikuje wiele nagrań o tematyce technicznej, ale nie tylko. Zajrzyjcie sami, posłuchajcie. Również zachęcam do odwiedzenia strony Pronostu. Sławomir Szczepaniec, Maciej Nowiński. Dziękujemy.
Dziękuję również.
Kwadrans z ekspertem.